Radnych jest za dokończeniem drogi Izdebno-Jarotki 1162 metry. Proszę, kto jest za?
Jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Kto jest za zaczęciem budowy, tak trzeba to nazwać, drogi, rozpoczęciem budowy drogi Mieczownica-Giewartów na długości 1000 metrów? Kto jest za? Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Nie jest jedno.
Kto się wstrzymał?
A pan Marek?
Ja byłem za. Czyli jednogłośnie.
O, bo był moment, że jak liczyłam, to przepraszam.
I jest tutaj jeszcze jedna propozycja, dokładnie metrażu w granicach 300,
No mówi 250.
No 300, no 250, 300, no jak tam będzie, no bo do tej krzyżówki, żeby było, nie?
250-300 metrów rozpoczęcia budowy w miejscowości Gostwin.
Gostwin.
Proszę bardzo. Kto jest za?
Będzie za co?
3, 4, 5, 6, 7.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Tak nie policzyłam dokładnie.
I jeszcze raz proszę o głosowanie. Kto jest za?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
3, 4. Większością głosów.
Dziękuję bardzo. Wszystkie te drogi, które były propozycją.
Oczywiście to jest tylko o dofinansowanie, złożenie wniosku do KOGR-u. To nie jest jeszcze decyzja o budowie.
11 za, 5.